Prosimy Cię, aby dzięki Twemu słowu, sakramentalnemu błogosławieństwu obudził się każdy z nas do nowego piękna, abyśmy w przestrzeni piękna mogli doświadczać tej harmonii boskiej partytury, która płynie z tego organu, z tego instrumentu. Aby dzięki Twemu poświęceniu w każdym z nas dokonało się nowe nastrojenie. Abyśmy przez to piękno mogli dokonać sobie nowego odkrycia, aby zwyciężało w nas większe piękno, nieustannie, codziennie, a przez to, abyśmy odkrywali, że jesteśmy od tego, który jest najpiękniejszy.
Człek się tak zaplątał w sidła ciemnych mocy, że nie znajdzie wyjścia bez boskiej pomocy i bez łaski światła od Ducha Świętego, żeby mógł pokoju zaznać prawdziwego, pokoju, co swoje źródło ma w wieczności, w Stwórcy, co zno ludzkie pragnienie miłości, bo On jest miłością odwieczną jedyną i ludzkiego szczęścia prawdziwą przyczyną.
Takiego jak was głos my potrzebujemy i z serca wam za tą prawdę dziękujemy. Samotny jak Jonasz we wielkiej Niniwie, jak syczka prorocy, znosicie cierpliwie ciekłość zła, co z mocą tak się na was srozy.
Cieszę się, że w tych ostatnich latach wasza świątynia tak bardzo pięknieje i staje się prawdziwie domem Bożym i bramą do niebios. Tak właśnie przeżywajcie prawdę waszej świątyni. Dom Boży, brama niebios. Bo tu już jest Bóg, ale jednocześnie stąd otwiera się droga do świątyni niebiańskiej, gdzie pośrodku jest baranek i który jest jednocześnie światłem wszystkich zbawionych.